Czas na audycję Gości Radia pięć, a w naszym studiu dzisiaj pan Paweł Żuk, dyrektor Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Ełku. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana redaktora i witam wszystkich radiosłuchaczy Radia pięć.
Robi się coraz cieplej, no to nasuwa się pytanie jedno. Panie dyrektorze, kiedy zaczynamy sezon kąpielowy?
No już niebawem, bo dwudziestego drugiego czerwca rozpoczniemy ten sezon kąpielowy, a będzie on trwał aż do pierwszego września, więc tak naprawdę bardzo długi sezon kąpielowy. No i jeżeli mamy pięknie położone miasto, które posiada jezioro Ełckie, praktycznie w samym centrum miasta, pozwala na to, żeby właśnie korzystać z tych uroków lata, a myślę, że będzie ono gorące.
No też mamy taką nadzieję, że lato będzie gorące. Jeżeli chodzi o plaży, no to mamy dwie. Mamy starą plażę miejską przy ulicy Parkowej, no i nową plażę miejską przy ulicy Kolbego. No i tutaj nasuwa się pytanie, które będą zabezpieczone, a które nie. I które mamy takie właśnie, które to będzie główna plaża miejska, która będzie, a na której, no wprost powiedzmy, będą ratownicy, a na której nie będzie.
No więc tu myślę, że nie zaskoczę swoją odpowiedzią. Zabezpieczymy dwie plaże, zarówno tak zwaną, tak jak pan wspomniał, i starą plażę miejską, i też nową. Dwie plaże będą w pełni zabezpieczone przez naszych profesjonal-, profesjonalnych ratowników. No i myślę, że tutaj godziny, które będą dostosowane praktycznie od dziesiątej do osiemnastej dla wszystkich korzystających z Jeziora Ełckiego, będą w miarę optymalne i z możliwością skorzystania właśnie z tych uroków, e, uroków lata i myślę, że też ciepłego, tak jak wspomnieliśmy, ale przede wszystkim bezpiecznego.
No właśnie, o ratownikach tutaj warto wspomnieć z racji tego, że no, z jednej strony jest to bardzo ważna e, funkcja pełniona przez właśnie ratowników, ale z drugiej tak trochę niewdzięczna.
No to tak, zgadza się, dlatego powinniśmy jeszcze może bardziej doceniać tych ratowników. Dla nas najważniejsze, żeby te lato, tak jak poprzednie lato, było bezpieczne. I to jest priorytet, nie jest tym priorytetem e, jakich, jakieś inne atrakcje, natomiast bezpieczeństwo stawiamy tutaj na pierwszym miejscu. Dlatego te dwie plaże będą w pełni zabezpieczone zawsze przez dwóch ratowników. E, zawsze w godzinach od dziesiątej do osiemnastej e, ci, którzy będą chcieli skorzystać e, z kąpieli, będą to e, robić w wyznaczonych miejscach do kąpieli. O, o tych, o których wspominaliśmy, czyli przy ulicy Kolbego oraz przy ulicy Parkowej. No i przede wszystkim musimy się skupić e, też na tym, że ratownik nie jest od pilnowania też dzieci, e, gdzie co po niektórzy troszkę to mylą. Ratownik jest od ratowania i od pilnowania bezpieczeństwa tak naprawdę, a nie od pilnowania dzieci. To e, dzieci powinny być pod opieką rodziców czy też, e, też opiekunów. Więc myślę, że tutaj powinniśmy tak podejść do tego zawodu ratownika e, trochę bardziej poważnie e, i, i traktować go jak najbardziej Serio i to jest bardzo niewdzięczna z jednej strony praca, ale bardzo potrzebna i myślę, że nieodzowna przy miejscach wyznaczonych do kąpieli.
No właśnie, o tym warto wspomnieć, bo tutaj pan powiedział miejsca wyznaczone do kąpieli i takie miejsca mają też takie specjalne strefy oddzielające wodę płytką, gdzie dzieci mogą się bawić, i głęboko, gdzie właśnie to jest miejsce dla dorosłych. I tutaj warto pamiętać o tym, że no, dzieciaki to raczej niech pilnują się brzegu.
Tak, zgadza się. To tak jak wspomnieliśmy, niech dzieci korzystają też z Jeziora Ełckiego jak najbardziej. Niech korzystają z kąpieli wodnych, natomiast my też zwracajmy uwagę, gdzie to dziecko się znajduje. Tak jak pan wspomniał, są strefy wyznaczone dla tych nieumiejących pływać, tak zwana strefa płytka oraz ta strefa głęboka, gdzie jest to oznaczone liniami, gdzie jest to naprawdę widoczne. Wystarczy spojrzeć tylko na akwen i od razu widać, gdzie jest płytko, gdzie też nie, bo jest to wszystko wyznaczone przez nas. No i dlatego też na pewno nie, nie spożywajmy alkoholu i nie skupiajmy się tutaj na, na takiej zabawie, jeżeli jesteśmy z dziećmi. Bardziej korzystajmy tutaj z tych uroków też, żeby to było bezpieczne i, i z korzyścią dla dzieci też, i też dla nas. No i mm, pamiętajmy też, że to jest miejsce publiczne, więc korzystajmy w taki sposób, żeby też nie uprzykrzać życia i odpoczynku też innym.
No właśnie, tutaj bardzo ważna kwestia jest poruszana, bo nie jesteśmy sami na tej plaży. Jesteśmy, dzielimy tę plażę z kimś, no miejsce publiczne, no to jednak trzeba się pilnować i zachowywać się odpowiednio.
Dokładnie tak, zgadza się. No jeżeli są piękne, słoneczne weekendy, no to po, po kilka tysięcy osób mamy na plażach, więc tu można sobie wyobrazić, ile to jest ludzi, więc nie ciężko sobie pomyśleć, że nie jesteśmy sami, a, a wręcz przeciwnie, jest to miejsce publiczne. Korzystajmy w pełni z tego miejsca, ale przede wszystkim z korzyścią dla siebie i dla innych uczestników.
Sezon wakacyjny to wiadomo nie tylko kąpiele w jeziorze, ale także imprezy czy też inne wydarzenia. I tutaj chciałbym zapytać o jedną rzecz, o nowinki. Nowinki, jeżeli chodzi o nową plażę miejską.
Znaczy, jeżeli chodzi o, o plażę miejską, to tak jak inne, inne nasze miejsca sportowe, staramy się wykorzystywać każde miejsce, jeżeli chodzi o, o plażę, czy też park wodny, park linowy, czy też miejsca, miejsca wyznaczone. Też tam, tak jak teraz w maju już mieliśmy, nie mieliśmy jeszcze początku sezonu letniego, ale już w maju mieliśmy Mistrzostwa Polski i Baltic Cup skuterów wodnych na naszej nowej plaży miejskiej. Pokazuje to, że w pełni wykorzystujemy te miejsca i te walory turystyczne i pokazujemy Ełk jak z najlepszej strony.
No właśnie, tutaj chciałbym zapytać o bardzo ważną kwestię, gdyż w tamtym roku wielkim objawieniem na nowej plaży miejskiej były imprezy sportowe, w tym rozgrywane na boisku na jeziorze. Rozgrywki trzy na trzy. Czy w tym roku planujecie coś takiego? Czy są już jakieś takie rozmowy z organizatorami tego przedsięwzięcia, że może pojawi się druga edycja?
Tak, jak najbardziej tak. Jesteśmy tutaj współorganizatorami tej imprezy. Bardzo dobrze się impreza sprawdziła w zeszłym roku.
W tym roku też jest planowana, niemniej jeszcze myślę za wcześnie na to, żeby, że tym, żeby o tym wspominać, z tego względu, że w dużej mierze też jest ona obwarowana wsparciem też finansowym zewnętrznym. No i tutaj czekamy też na decyzję organizatorów, z jaką to pompą zrobimy tą imprezę, czy też z mniejszą, czy też z większą, ale na pewno, na pewno jak najbardziej ona się powtórzy. Byłby, był to fajny strzał i, i myślę, że będziemy to kontynuować.
Także bardzo dobry pomysł. No i my oczek- oczywiście czekamy na oficjalkę i na, na, na więcej informacji na ten temat. Teraz z, z nowej plaży miejskiej chciałbym przeskoczyć na starą plażę miejską. Z racji tego, że po bardzo długim okresie wracają koncerty plenerowe na starej plaży miejskiej. Kogo zobaczymy?
Tak, tak, wracają koncerty. Już w zeszłym roku mieliśmy próbę po tym czasie pandemii, po tym, co się działo w jakichś takich zamknięciach naszych w domach. Powróciliśmy do koncertów. W tym roku mm, będą te dwa koncerty takie otwarte, ale też e, powracamy do muzyki też na promenadzie i szóstego lipca będzie to Elektronik, to koncerty muzyki takiej elektronicznej.
No to w skrócie powiedzmy, to jest po prostu noc na promenadzie. Tak to się kiedyś nazywało i po prostu do tego wracamy.
Dokładnie tak, tak się to nazywało i do tego wracamy. Myślę, że część tutaj, duża część młodzieży, osób młodych czekało na to. No i później siódmego lipca będzie Kubańczyk, jest to też koncert hip-hopowy, który będzie już na, na Starej Plaży. I, i później czternastego sierpnia koncert Skolima, który myślę, że zakończy te koncerty takie otwarte właśnie w tym miejscu.
Bardzo ciekawie to wygląda. No i oczywiście wszystkich serdecznie już teraz zapraszamy na to, aby się na takich koncertach pojawić. I na zakończenie naszej rozmowy jeszcze chciałbym zapytać o Zorientuj się na Ełk, bo kolejna impreza właśnie, wielka impreza przed nami i kilka słów na ten temat.
Tak, dziewiętnastego maja startujemy z pierwszą rundą Zorientuj się na Ełk. Myślę, że impreza, która już jest bardzo rozpoznawalna nie tylko tutaj w naszym rejonie, ale też w całej Polsce. Zachęcam do korzystania i wejścia na naszą stronę w w w kropka mosir elk kropka p l. Tam znajdą Państwo wszelkie szczegóły odnośnie tej imprezy. Mogę w skrócie tylko powiedzieć, że bardzo fajna impreza skierowana praktycznie do wszystkich, bo i do amatorów, ale też i do zawodowców. Możemy rodzinnie spędzić ten czas, możemy też indywidualnie sprawdzić się w terenie leśnym. Warte podkreślenia jest, że impreza jest mm, tak naprawdę no, bez komórek, bez y, udogodnień nowoczesności. Tutaj mm, teraz <laughs> bazujemy na mapie i, i na kompasie.
Mapa w rękę i poszedł.
Myślę, że tutaj jest fajna, e, fajny czas, pogoda sprzyja i, i myślę, że tutaj mm, tereny też są piękne.
które warto zwiedzić, nie tylko uwiecznić w, uwiecznić w telefonie, ale też myślę, że spędzić właśnie, tak jak wspomnieliśmy, z mapą w ręku.
No i pogoda dopisuje. Także my też serdecznie zapraszamy, a wszystkie informacje potrzebne do tego, żeby wziąć udział w tej imprezie, znajdziecie na stronie MOSiRu. A ja dziękuję za dzisiejsze spotkanie, tylko przypomnę, naszym gościem w studiu Radia pięć był Paweł Żuk, dyrektor Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Ełku. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. No i do zobaczenia na naszych imprezach w Ełku.